Nagrywa się? Nagrywa. E, siła rodzin do zimy. E, jaka powinna być odpowiednia siła rodzin do zimy? Jakie rodziny należy zimować? Jak one powinny wyglądać? Tutaj mamy ul warszawski zwykły, który jest już dosyć archaiczną formą e, utrzymywania pszczół, e, trzymania pszczół, tak? Formą ramki, ramką archaiczną. Natomiast jeszcze występuje. Tu mamy ul korpusowy, no ale to nie ma znaczenia. E, <coughs> Ramka warszawska zwykła jest ramką, jak to ktoś kiedyś określił, wybaczającą błędy pszczelarza. Błędy między innymi związane z zakarmieniem pszczół do zimy. Jeżeli pszczoły stanowią nasze hobby, miód nie stanowi ważnego elementu związanego z, mm, związanego z utrzymywaniem pasieki, chcemy mieć pszczoły, bo mamy pszczoły, to ramka warszawska zwykła jest jedną z prostszych ramek, na których e, możemy operować, którymi możemy operować. W przypadku rodziny na ramce warszawskiej zwykłej mamy tutaj rodzinę, która jest zimowana na pełnym korpusie. W środku jest podkarmiaczka. Podkarmiaczka jest w formie zwykłego wiaderka, do którego po prostu nalałem, yy, nasypałem keramzytu i nalałem yy, syropu. Na tą na te pasieczysko przyjeżdżam bardzo rzadko w sezonie. I tutaj mamy przykład rodziny. No akurat pszczoły się już pochowały, więc już tam nie o to chodzi. Jak na co zwrócić uwagę? W przypadku ramki warszawskiej zwykłej nie wzięliśmy lekarstw.
Wzięliśmy.
Wzięliśmy. W przypadku ramki warsz...
Rękawiczki.
no, warszawskiej zwykłej bardzo ważne jest to, żeby pszczoły zajmowały cały korpus. Teraz tego nie pokażę, ale nakręcę takie przebitki dzisiaj w nocy i Wam pokażę, jak wygląda siła na ramce warszawskiej zwykłej w nocy. Jak widać, że jest dużo pszczoły. Pszczoły na ramce warszawskiej zwykłej koncentrują czerw w dolnej części. Tutaj, jak widzimy, ten, widzimy, ten czerw jest już zakończony, tak? Już tego czerwiu nie ma. Pszczoły zalewają górę i mają dosyć długą drogę pokarmową. Tak już podlana rodzina w stu procentach nadaje się do zimowli. Jeżeli ta ramka już wygląda w ten sposób, to ta rodzina nadaje się do zimowli. Patrzę, czy nie ma gdzieś matki, żebym nie odstawił jak idiota tej ramki. To mamy ramkę z pyłkiem. Tutaj mamy ramkę. Przestawię ten dymator, odkurzacz, bo mi przeszkadza. Tutaj mamy ramkę, na której Do słońca, na której zajmują się, znajdują się larwy i wygryzie, wygryziony czerw. U góry mamy dosyć długą drogę pokarmową, która w pełni powinna wystarczyć rodzinie do przezimowania. To jest około, Adam, ilu to centymetrów jest?
piętnastu.
piętnastu. Można powiedzieć, że jeżeli macie zalane, e, zalaną jedną trzecią ramki, na której jest czerw albo na której są larwy, to to powinno w naszych warunkach klimatycznych w pełni wystarczyć do przezimowania. Jak widać tutaj, a już pszczołę jakoś przygniotłem i tyle zobaczyłem, bo mi dała żądło. Jak widać tutaj, jeszcze mamy larwy, mamy młody czerw, natomiast te pszczoły już w pełni są w stanie przezimować, nawet jak się ten czerw wygryzie. Zobaczymy, co jest dalej. Na każdej ramce są pszczoły. Te pszczoły do kłębu zimowego ścisną się na sześć uliczek, może osiem, siedem, ale jeżeli jesteśmy rzadko na pasieczysku i nie wiadomo, jak będziemy dysponowali czasem na wiosnę, tu mamy czerw, to lepiej te pszczoły zalewać na pełnym korpusie, na tych dwunastu ramkach, minimum dziesięciu, bo później w zimę mamy możliwość sortowania tych ramek. Jeżeli zobaczymy, że pszczoły doszły do samej góry, a będzie cieplejszy dzień, to możemy im tą ramkę przełożyć do środka albo ku środkowi, robiąc to delikatnie, tak żeby tego czerwiu, żeby tych pszczół tego kłębu nie osypać. Bo tu mamy rodzinę, mamy jedną ramkę czerwią, a dzisiaj jest piętnastego września. Czyli pszczoły umiejscowiły kłąb, środek kłębu na środku, ponieważ na środku znajduje się czerw. Po bokach już tego czerwiu nie ma. Brzeżne ramki są już w stu procentach, brzeżne ramki są już pozalewane. Teraz mamy środek, południe, więc nie widać tak naprawdę, ile jest tej pszczoły, bo ta pszczoła jest w terenie. I to też jest bardzo ważne, żeby spojrzeć wieczorem, w nocy czy wieczorem, czy późnym wieczorem, jak już pszczoły nie latają, ile my tej pszczoły mamy, ile rzeczywiście tej pszczoły do zimy jest. Jeżeli mamy tutaj korpus, który jest obsiadany przez pszczoły, każda ramka jest obsiadana, to teoretycznie powinniśmy to zwęzić tak, żeby było obsiadane na czarno. Ale jeżeli, tak jak mówię, nie dysponujemy aż tak dużym czasem, to wystarczy, jak, tak jak mówię, na każdej ramce po kolei mamy tutaj pszczoły. Wystarczy w stu procentach Że zalejemy cały, zalejemy całą, e, co całą? Cały korpus. I mamy tak zwany święty spokój. Tutaj mamy ten czerw, pszczoły pobrudzone nawłocią. Tutaj podsunę ramki. Ta rodzina jest już gotowa do zimy. Dochodzi nam tylko leczenie. Zastosowanie odpowiednich preparatów, które zwalczą warozę, podanie odpowiednich preparatów, które zwalczą, ewentualnie powstrzymają nosemozę przed rozwojem. I to jest wszystko, finał.